Witajcie, bracia i siostry. Chwała naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi za to, że mogę tutaj stanąć. Mówię, <laughs> staram się głośno. Trema mnie zżera, ponieważ nie jestem osobą, która lubi gdzieś z frontu stać. Ale Bóg tak silnie działa w moim życiu. Oczywiście nie pierwszy rok, ale te doświadczenia, jakie miały miejsce przez ostatnie tygodnie, po raz kolejny pokazują, że Pan Bóg jest z nami. Mija właśnie miesiąc, jak tutaj jesteśmy. Pudeł w domu nadal dużo, ale mamy już szafy, więc <laughs> będzie ich ubywać. Nawet stół mamy już. Więc wszystko idzie ku takiemu porządkowi. A Bóg, Bóg lubi porządek. Też chciałam podzielić się z Wami takim przemyśleniem, takim wydarzeniem, które miało miejsce mniej więcej dwa trzy tygodnie temu. Według planu czytania Biblii powinnam rozpocząć ją od samego początku. Ale Pan Bóg pokierował mnie i moje myśli, iż mam skupić się na liście do Filipian. To było tak silne, że ja widziałam, że no tam musi być jakaś wskazówka na ten czas, kiedy tu yy, załatwiamy różne sprawy. Mój obraz Polski po tych dziesięciu latach w Anglii był taki, że jeżeli przyjedziemy, to biurokracja będzie na dość wysokim poziomie, załatwienie wszystkich dokumentów, wszystkich, całej papierologii będzie spędzała sen z powiek. Ale Bóg jest dobry i pokazał mi, że skoro On nas tutaj wysyła, to On ma wszystko w swojej ręce i wszystko tak załatwi, że ludzie będą się pytać, no ale jak to zrobiłaś, jak to zrobiliście, że wszystko idzie tak płynnie i bez żadnych problemów. I faktycznie na każdym kroku każda sprawa administracyjna naprawdę jest załatwiana od ręki. I chciałam się podzielić z wami fragmentem, który tak silnie Bóg mi przypomniał. Ja czytałam ten fragment, ja nie wiem ile razy, ale po raz kolejny przemówił do mnie. Jest to fragment z listu do Filipian, z drugiego rozdziału, od trzynastego wersetu. Bóg bowiem sprawia w was i chęć, i wykonanie według Jego upodobania. Wszystko czyńcie bez szemrania i sporów, abyście byli nienagannymi i niewinnymi, niewinnymi dziećmi Bożymi, bez zarzutu pośród narodu złego i przewrotnego, wśród którego świecicie jak światła na świecie, zachowując słowo życia.
Fragment tak znany, a ten czternasty zwłaszcza werset, wszystko czyńcie bez szemrania i bez sporów. Pan Bóg pokazał mi w sytuacji, kiedy wiedziałam, że po raz kolejny mi pokazał, kiedy wiedziałam, że muszę załatwić taką sprawę jak pójście do urzędu pracy i uzyskanie ubezpieczenia zdrowotnego, dopóki nie będę mieć miejsca zatrudnienia. Pierwsze moje spotkanie dzień przed przeczytaniem tego fragmentu wyglądało w ten sposób, że otworzyłam drzwi, zwątpiłam i obróciłam się i poszłam do domu. Kolejka przez korytarz, przez całe schody od góry. No dużo było ludzi. Wróciłam do domu i mówię tak, Panie Boże, o co chodzi? Zaczęłam przypominać sobie, co czytałam na ścianach, czyta- czekając przez chwilkę tylko w tej kolejce. Że wszystko można załatwić online. Więc sprawdziłam, co należy załatwić, by to online, ten dostęp mieć. Pan Bóg tak pobłogosławił, że urzędnicy załatwiali podpis elektroniczny w ten sposób, że wchodziłam do pokoju i wszystko robili. Po prostu od, od ręki. Przyszłam do domu. Już po dwóch i pół godzinie wypełniłam wniosek, bo tyle to trwało. Mówię, no Panie Boże, no tak łatwo miało być, ale skoro tak, no to widocznie potrzebowałam tej dwójpółgodzinnej przerwy. Wysłałam, no i co? No i tydzień dłużej, zero odpowiedzi. Nawet nie mam potwierdzenia, że ten wniosek do nich dotarł. Panie Boże, o co chodzi? Ja tam naprawdę mam iść? Ja tam byłam, ja wiem, co się tam dzieje, ja tam nie chcę iść. <laughs> E, ci ludzie, którzy tak bardzo narzekali, e, biadolili, wszystko było źle. Mówię, nie, naprawdę nie chcę. No ale jak Bóg mówi, to trzeba iść. Cały czas, dzień w dzień, nie mogłam wyjść tak jakby z tego fragmentu Słowa Bożego. Cały czas mi się przypominał, no bez szemrania, bez sporów. No to dobrze, bez szemrania, bez sporów. Sprawdziłam, w jakich godzinach jest urząd czynny. W niedzielę jeszcze wieczorem od siódmej. No to idziemy na siódmą. Przez drogę, wiecie, niedaleko mieszkamy, ale tam piętnaście minut miałam możliwość rozmawiać z Panem Bogiem, modlić się o to, żeby to wszystko prowadził. Przychodzę na miejsce, zderzenie z polską rzeczywistością. To, że urząd od siódmej, to nie znaczy, że od siódmej przyjmują. Przyjmują petentów od ósmej, ale byłam pierwsza. Więc <laughs> miałam miejsce siedzące, miałam możliwość znowu poczytać, miałam możliwość się pomodlić. Dawno nie miałam takiego spokoju, takiego spokoju wewnętrznego, że no może to tak po ludzku bez sensu, strata godziny, prawda? Ale, ale, ale ogromny pokój, że tak Bóg sobie życzy. Pięć po ósmej grzecznie zapukałam. No pan nie był zadowolony, że już chcę wejść. Było kilka czynnych okienek. Pytam się, do którego, a pan mówi, No do którego pani chce. No a że on to odpowiedział, więc siadłam na front jego, nie był zadowolony. Jak się w ogóle dowiedział, że nie byłam nigdy zarejestrowana w urzędzie bezrobotnych, to w ogóle się już całkiem zdenerwował. Powiedział, że to półtorej godziny zajmie. Ja mówię, no to chyba powinien się pan cieszyć, że nigdy nie korzystałam z żadnej pomocy, zawsze pracowałam. Ale wie pani, ile to jest wypełniania? Ja sobie myślę, bez szemrania. Mam siedzieć cicho, bez szemrania i bez sporu. Wiecie, ten wers cały czas w tej mojej głowie. Mówię, dobrze. No i zaczęło się. Dokumenty, ja mu grzecznie podaję, a pan ślizgiem przez biurko. I tak jeden dokument za drugim. A z tyłu mojej głowy, bez szemrania, dziękuj, ty masz być światłem. Za każdym razem mówiłam mu dziękuję. Za... Podpisywałam wszystko, co chciał, odpowiadałam grzecznie na wszystkie pytania, chociaż widziałam jego buzujące emocje. I wiecie co? Po czterdziestu pięciu minutach zaczął mi mówić proszę bardzo, przy podawaniu kolejnego dokumenta. Po półtorej godzinie, mniej więcej tak po półtorej godzinie, kiedy skończyło się to wypełnianie, doszedł, doszliśmy do punktu, w którym pan mówi, e, doszliśmy do wypełnienia dokumentów związanych z moim pobytem w Anglii i mówi tak, no ale jak się pani wybrała na ogórki, to proszę nie oczekiwać, że teraz będziemy pani płacić. Ja mówię, no mówię, dobrze panie Boże, podkręcasz śrubę, ale nie dam się. I mówię tak, no wie pan, no nie na ogórki, tam było centrum naszego życia, ja sobie zdaję sprawę, że ja nie będę mieć żadnego zasiłku, ja też nie oczekuję, że będę mieć zasiłek, mnie chodzi tylko o ubezpieczenie zdrowotne, ze względu chociażby na to, że mamy dzieci. Jakim to było szokiem dla tego człowieka, że ja nie przyszłam i że ja od razu nie chcę pieniędzy wyciągnąć. Jakby coś w nim pękło, złamało się, zupełnie inna była rozmowa. Kolejny ten czas, który tam spędziłam, człowiek naprawdę, no jak na te polskie warunki, które pamiętam sprzed dziesięciu lat, on naprawdę był miły. On naprawdę był miły i usłużny, tak jak powinien być urzędnik. Lepiej, kiedy skończyliśmy wypełniać te dokumenty, wróciłam do domu, dziękując Bogu za to, że no tak bezproblemowo to wszystko poszło. Następnego dnia rano, ósma zero jeden, ja mam telefon z urzędu. O, o. Ciąg dalszy. A pan mówi, że doszukał się w moich dokumentach, które ponownie sprawdzał, że mój były pracodawca nie dopełnił pewnych obowiązków i nadal jestem e, zatrudniona, więc nie mogę ubierać, ubiegać się o ubezpieczenie z urzędu pracy. I prosi mnie, żebym się znowu stana-, stawiła w urzędzie, więc ja, ja nie wiem dlaczego wypaliłam. Czyli ja znowu mam w tej kolejce czekać? Tak, to było takie spontaniczne. A pan mówi, nie, proszę nie czekać w kolejce. Ja panią przyjmę poza kolejnością. Proszę przyjść od razu do mojego biurka. Mówię, o, o, Boże, to chyba ty, po prostu tylko i wyłącznie twoja ingerencja.
Weszłam do tego urzędu, weszłam do jego gabinetu. Przy jego biurku siedziała pani, więc przeprosiłam, mówię, to przyjdę, kiedy skończy pan załatwiać sprawy z tą panią. A on mówi, ale pani ma dość dużo dokumentów do wypełnienia, proszę przyjść do drugiego. Słuchajcie, on załatwił moją sprawę w czasie, kiedy zajmował się inną sprawą. Wysłał mnie do zusu w celu wyjaśnienia tych dokumentów, tych nieścisłości, rozpisując mi na kartce punkt po punkcie, co mam wypełnić, gdzie mam się zgłosić, jakie dokumenty. Wszystko, wszystko, punkt po punkcie. Poszłam do pań do zusu, wchodzę, a pani mówi, yy, zobaczyłam panią, z którą miałam przyjemność spotkać się tydzień wcześniej, to ona właśnie przygotowała mu podpis elektroniczny. I mówię, że bardzo jej dziękuję, bo dzięki temu udało mi się naprawdę dużo rzeczy załatwić. Żebyście widzieli radość tej kobiety. I wtedy Bóg mi po, tak znowu włożył myśl w moją głowę. Tym ludziom nikt nie dziękuje za pracę, którą solidnie wykonują. E, I podziękowałam jej, dlatego że kobieta nie tylko, że zała-, e, pomogła mi wypełnić dokumenty odnośnie tego podpisu elektronicznego, sama wyszła z inicjatywą, że wypełni wszystkie dokumenty związane z tym tak zwanym pięćset plus dla moich dzieci. To ona wypełniła dokumenty, ona zabrała fizycznie moje dokumenty, kazała mi siedzieć z boku i ona na sąsiednim komputerze wszystko za mnie załatwiła. Ja wierzę, że to jest Boża ingerencja, bo jak słyszę opowieści, no to tak łatwo nie jest. Kiedy zobaczyła, co się dzieje na moim koncie, tak zwanym koncie zusowskim, to trochę się złapała za głowę. Co zrobiła? Zadzwoniła po swoją przełożoną. Ściągnęła swoją przełożoną i trwało to wszystko dziesięć minut, wszystko wyprostowały. Pozałączały jakieś dokumenty, które miałam ze sobą, wyjaśnienia, wszystko wyprostowały. Lepiej, ja mówię, czy mogę prosić o zaświadczenie do Urzędu Pracy, że już wszystko jest okej. A ona mówi, proszę się nie kłopotować, nie kłopotać, ja zadzwonię do przełożonej w Urzędzie Pracy. Zadzwoniła z, pani z zusu do pani w Urzędzie Pracy, żeby powiedzieć, że jest wszystko wyprostowane. No powiedzcie mi, jak to może być nie ingerencja Boża? E, Ja miałam dużo do czynienia z zusami, urzędami pracy dziesięć lat temu, czy przy prowadzeniu działalności, czy przy innych sprawach. No nie było tak łatwo, ale też wtedy nie byłam nowonarodzona. Wtedy Bóg działał bardzo w moim życiu, a ja nie chciałam poddawać się pod Jego słowo. To nie znaczy, że teraz nie jest tak, że czasem nie próbuję w swoich, ale wprowadzić. To nie jest tak idealnie, ale dziękować Bogu za Jego łaskę, że e, daje pomoc chociażby w taki sposób, że przez trzy dni z rzędu ja nie mogłam przejść dalej z czytaniem, tylko cały czas. Bez szemrania, bez sporów. Coś, co czytałam tysiące razy. Bóg znowu mi przypomniał i chwała Mu za to, że nie odrzuca swojego dziecka, które czasem próbuje coś po swojemu, tylko delikatnie wskazuje i napomina. Tylko Jemu za to chwała. Tym chciałam się podzielić.
Dziękuję za wysłuchanie podcastu z serii Łopatologicznie o Biblii. Jeżeli temat podobał Ci się, drogi słuchaczu, to kliknij kciuk w górę. Jeżeli do tej pory nie zasubskrybowałeś kanału Na Wąskiej Drodze, to zapraszam Cię serdecznie oraz zachęcam do udostępniania i komentowania.